Witam Was serdecznie, drogie baranki, w czytaniu na luty. To będzie bardzo szybciutkie czytanko, ponieważ troszkę się spóźniłam, a chcę wrócić do Was po dosyć długiej przerwie. Natomiast no, karty mnie wołają, więc, <laughs> więc zaczynamy bez zbędnego gadania. Eee, zobaczmy, jakie będzie dla Was wyzwanie na luty dwa tysiące dwudziesty czwartego. Wyzwanie dla baranków na luty dwa tysiące dwudziesty czwarty. Wyzwanie bądź szansa. Mhm. Dobrze. Co Was będzie blokować w tej sytuacji? Co Was będzie blokować w tej sytuacji? A jak wykorzystać tą szansę, tą energię w lutym? No dobrze, kochani. Tak jak mówiłam, będzie szybciutkie czytanko. Eee, co ja tutaj dla Was widzę? W wyzwaniu, w szansie macie królową buław. Królowa buław to jest energia działania, energia radości z życia, energia cieszenia się tym życiem, dostrzegania mm, pozytywów w, w każdej sytuacji. Królowa buław po prostu cieszy się tym, co ma, potrafi wykorzystywać szanse, potrafi zawalczyć o swoje, potrafi robić nowe rzeczy. Być może w tym, w tym miesiącu wyzwaniem dla Was będzie wystartowanie z jakimś działaniem, z, z, z determinacją, z, z takim zapałem i z pasją. Może tu też chodzić o właśnie o jakąś Waszą pasję, którą w sobie macie, a której, co do której macie pewne wątpliwości. Co Was blokuje? Siódemka pentakli. Kochani, blokuje Was to, że być może chcecie coś osiągnąć szybko, że nie macie pewnej cierpliwości. Być może poczyniliście już pewne kroki w, w kierunku jakiegoś działania, jakiejś inwestycji. Natomiast na, na owoce waszej pracy, owoce waszych inwestycji trzeba będzie jeszcze troszeczkę poczekać, tak?
E, I to Was może blokować. W drugim przypadku może być tak, że macie jakiś pomysł na siebie, macie jakieś plany, e, natomiast blokuje Was to, że właśnie na efekty trzeba będzie troszeczkę poczekać, że na efekty, mm, że może te efekty nie przyniosą Wam takich korzyści, jakich byście chcieli, tak? Więc y, jak to wykorzystać? Kochani, mamy dwójkę, dwójkę pentakli. Hmm, i tutaj, tutaj jest ciekawie, bo tak, dwójeczka pentakli to jest taka wielozadaniowość. E, powiedziałabym, że moglibyście spróbować połączyć to, co tutaj się dzieje, waszą jakąś pasję, kreatywność e, z życiem zawodowym, które już macie. E, moglibyście spróbować e, w jakiś sposób mimo wszystko ruszyć z tymi planami małymi kroczkami, tak? Nie od razu, nie wszystko naraz, em, tylko pomalutku, nie rezygnować na przykład z, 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 z pracy, e, ale już zacząć z czymś tutaj drugim, coś, co być może bardziej Was cieszy, coś, co daje Wam więcej radości, tak? Z drugiej strony to może być też być może jakaś współpraca, ponieważ w tej talii jest to ciekawie pokazane, zobaczcie. Są dwie łapki. Są dwie łapki. Tutaj trzeba znaleźć pewną też równowagę w tym wszystkim, tak? Ale tak mi przyszło do głowy, że być może mm, możecie połączyć siły z kimś, e, kto ma podobne zainteresowania, kto ma podobną wizję na siebie. I wtedy te obowiązki podzielić i pomalutku ruszyć z miejsca z tymi planami, bo dlaczego by nie? W tle czytania mamy piątkę buław, czyli jakaś energia em, konfliktowa może się tu pojawić, tak? Em, jakaś rywalizacja, ale to może być też taki być może konflikt wewnętrzny, konflikt was samych, właśnie wynikający z tego, że coś by się tu chciało, ale nie bardzo wiadomo, jaki to przyniesie efekt, nie bardzo wiadomo, jak to tutaj pogodzić ze sobą. E, Tutaj mamy dziewiątkę kielichów pod spodem i dziesiątkę buław. No jeszcze kochankowie. Stoicie przed jakimś e, trudnym wyborem i gryziecie się ze sobą, co by tu zrobić i jak by to zrobić, żeby było dobrze, żeby, żeby nie rezygnować być może z siebie, bo dziewiątka kielichów to jest mm, karta spełnionych życzeń.
A, i gryziecie się tutaj, bo macie też dużo, e, dużo na głowie. Mamy tą dziesiątkę, tą dziesiątkę buław na końcu, która mówi o pewnym przeciążeniu, e, o tym, że być może zbyt dużo bierzecie na siebie, albo tych obowiązków jest za dużo. A może warto by było poprosić właśnie kogoś i oddać troszkę tych kartonów, oddać troszkę tych obowiązków, nie brać tak wszystkiego na siebie, nie być takim nadodpowiedzialnym, tak? I spróbować spełnić to swoje życzenie. Hmm? Dobrze, kochani, dajcie mi się łyczka tutaj rosołku napić, tak? Bo dzisiaj piję rosołek. Eee, <laughs> nie herbatkę, nie kawkę, a rosołek. Słuchajcie, zobaczymy, co, co Wam wyjdzie z talii Osho Zen. Wydaje mi się, że jest to bardzo niedoceniona talia. A ja jestem nią zachwycona i chciałabym, żebyście również ją poznali. Zobaczmy, jaka rada dla baranków na luty dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jaka rada dla baranków tutaj się nam pokaże dla baranków. Mistrz. Ja Wam przeczytam, bo te przesłania w tej książeczce są po prostu przecudne. Zaraz tutaj mamy. Spójrzcie sobie w ogóle na tą kartę, jaka jest piękna. Mistrz w zen nie jest mistrzem innych ludzi, ale mistrzem siebie. Każdy jego gest i każde słowo są odzwierciedleniem stanu oświecenia. Nie ma on swoich własnych celów, nie ma pragnienia, by coś było inne niż jest. Uczniowie zbierają się wokół niego nie po to, by być jego wiernymi, ale by nasiąknąć jego przykładem i czerpać inspirację. W jego oczach znajdują odbicie własnej prawdy, a w jego ciszy łatwiej zapadają w ciszę własnego istnienia. Mistrz przyjmuje uczniów nie dlatego, że chce ich prowadzić, ale dlatego, że ma się czym z nimi dzielić. Razem tworzą pole energii wspierającego każdego niepowtarzalnego człowieka w poszukiwaniu jego własnego światła. Jeśli zdołasz znaleźć takiego mistrza, jesteś błogosławiony. Jeśli nie, szukaj dalej. Ucz się od nauczycieli, od przyszłych mistrzów i idź dalej.
Poza umysłem jest uważność, nasza wewnętrzna natura, nie dana z zewnątrz i nie teoria. Nie ma dotąd metody, która pozwoliłaby odnaleźć w mózgu ośrodek odpowiadający za uważność. Medytacja polega na tym, by uczynić cię świadomego tego, co jest umysłem i byś mógł przestać się z tym utożsamiać. To rozdzielenie jest największą rewolucją, jaka może zdarzyć się człowiekowi. Odtąd życie jest ciągłym świętowaniem. Nie musisz robić tego, co cię krzywdzi, co sprawia, że popadasz w cierpienie. Możesz robić to, co daje ci więcej radości, spełnia cię, daje zadowolenie, czyni życie dziełem sztuki, pięknem. Jest to możliwe tylko wtedy, gdy twój wewnętrzny mistrz czuwa. Teraz śpi on głębokim snem, a rolę pana gra umysł, sługa. Nawet nie jest on twoim sługą, ale sługą stworzonym przez świat zewnętrzny. Należy do świata zewnętrznego, żyje zgodnie z jego prawami. Na tym polega tragedia ludzkiego życia. Śpisz. Zewnętrzny świat włada tobą, tworzy twój umysł na miarę własnych potrzeb. Umysł to marionetka. Gdy twoja uważność rozbłyśnie płomieniem, spali całą tą niewolę stworzoną przez umysł. Nie ma błogości cenniejszej niż wolność, niż bycie panem własnego losu. Zastanówcie się nad tymi słowami. Hmm, Powiem wam, że przesłania z tych kart są bardzo głębokie i czasami trzeba nad nimi troszeczkę posiedzieć. Możecie sobie cofnąć, przesłuchać jeszcze raz to, co powiedziałam, bo wydaje mi się, że w dużej mierze może się tutaj odnosić do tego czytania. Być może też jest w was coś takiego, co blokuje was właśnie. Boicie się, jakie efekty osiągniecie. Jest coś, co was rozpala do działania. Jest coś, co sprawia wam radość, coś, co chcielibyście uczynić być może częścią swojego życia. Zamienić to, z czego płynie to niezadowolenie u was, a dołożyć coś, co was rozpala do działania. Coś, co daje wam takie poczucie, wiecie, pełni, spełnienia na poziomie duchowym, emocjonalnym, fizycznym, tak? Mówi się, że jeżeli mamy, jeżeli robimy w życiu coś, co kochamy, co jest naszą pasją i potrafimy to zmienić w naszą pracę zawodową, to zasadniczo nie pracujemy ani jednego dnia. Zastanówcie się właśnie nad tym. Zastanówcie się, czy nie kierujecie się w swoim życiu pewnymi schematami, które narzucił wam świat, że z czegoś nie będzie pieniędzy, że to się nie opłaca. Wszystko, co wychodzi od nas, z naszego serca, z naszego wnętrza, zawsze się opłaca. I zawsze przynosi korzyści, o ile jest to robione z pasją, tak? I z pełnym zaangażowaniem.
Także to by był taki przekaz dla Was, abyście właśnie zastanowili się, co jest Waszą prawdą, co sprawia Wam radość, co sprawia, że czujecie, że żyjecie, jak możecie to wykorzystać, jak możecie to połączyć. Mhm. I cóż, i cóż, mówiłam, że przekazik będzie króciutki, e, ale jeszcze, jeszcze zastanówcie się nad swoim pytaniem. Zobaczymy, co tutaj mają Wam do powiedzenia aniołki, anielskie przesłania. Pomyślcie nad pytaniem, wybierzecie sobie jedną kartę. Dobrze. Jedyneczka. Mam nadzieję, że widzicie, widzicie. Dwójeczka, trójeczka. Zaczniemy od jedyneczki. Zaufaj. Zaufaj swojemu wewnętrznemu głosowi. Zaufaj temu, co, co mówi twoje serce. No, poczekajcie. Dobrze, już jestem, bo akurat kurier przyszedł. E, dobrze. Czyli co my tu mamy? Zaufaj. Zaufaj sobie, zaufaj swoim przeczuciom, zaufaj temu, co sprawia, że żyjesz. Zaufaj temu, co sprawia, że rozkwitasz. I idź tą drogą, nie bój się. Dwójeczka, kochani. W przeciągu kilku następnych tygodni. Coś, co sobie zamierzyliście, e, albo coś, to o co pytacie, wydarzy się w przeciągu kilku następnych tygodni. Czyli już niedługo, już niebawem. Mhm. I trójeczka. Odrodzenie.
Odrodzenie, kochani, może potrzebujecie takiego odnowienia, odrodzenia, mm, jakby prze, przewartościowania pewnych rzeczy, e, przewartościowania e, swoich celów, swoich oczekiwań względem życia, swoich planów, tak? To jest dla Was sygnał, że to, co pytacie, da Wam być może to odrodzenie. Albo to odrodzenie jest Wam potrzebne, żeby to, co pytacie, się wydarzyło lub ziściło, lub y, miało szansę w ogóle zaistnieć, tak? Tak bym to odczytywała. No dobrze. I to by było na tyle może. Albo jeszcze, jeszcze jedna rzecz. Zobaczmy, jakie znaki zodiaku będą dla Was przychylne w tym miesiącu. Luty. Byk. Byk. I strzelec. No to na byczka możecie tutaj postawić. Może ten byczek mógłby Wam pomóc rozwinąć te skrzydła tutaj. Mm. Tak myślę. I to by było na tyle. I dziękuję Wam serdecznie i pięknie za poświęconą uwagę i za Wasz czas. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie jakiś komentarz po sobie, jak to z Wami rezonuje, czy rezonuje. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne, więc no, nie z każdym będzie to rezonowało. Mm, aczkolwiek wydaje mi się, że jest to na tyle uniwersalne w Waszym przypadku tutaj przesłanie, że, że może pasować, tym bardziej, że jesteśmy w takich energiach, gdzie otwieramy się na nowe możliwości, gdzie faktycznie przechodzimy pewną transformację. I, i, i wtedy wszystko się zmienia, tak? Wtedy inaczej patrzymy na pewne rzeczy. Zaczynamy sobie zadawać bardziej istotne pytania. Czy to, gdzie jestem, to jest to miejsce, w którym chcę być? Czy to, gdzie zmierzam, to, to jest ten cel, który chcę faktycznie osiągnąć, czy też nie? Także no, życzę Wam właściwych wyborów i zawsze, zawsze będę mówiła, i że trzeba iść za swoimi marzeniami. Trzeba iść za tym, co Wam w duszy gra. Nieważne, czy to się, jak to się potoczy, jak to się skończy. Jeżeli to jest coś, co robicie prosto z serducha, to zaprowadzi Was na, na sam szczyt.
Po prostu droga może być łatwiejsza lub, e, lub, e, lub trudniejsza, ale e, wiem po sobie i po swoich doświadczeniach, że jeżeli idziemy w tym kierunku, który jest dla nas i, i, i robimy to z, z wielkim zaangażowaniem i z miłością i wypływa z nas ta prawda i wtedy nie skupiamy się na tym, co, co ktoś pomyśli, jak nas odbierze, to, to życie podsyła nam ciekawych ludzi, ciekawe sytuacje, ciekawe możliwości, okazje. Tylko nie można być wtedy na to ślepym. Trzeba być właśnie uważnym, jak ten mistrz. Tutaj w tej karcie jeszcze mam taką podpowiedź dla Was, że może warto mm, popatrzeć na kogoś, kto być może ma podobne zainteresowania, w podobną stronę poszedł i odniósł sukces. Być może poradzić się takiej osoby albo podpatrzyć, jak ona sobie radzi, jak ona zaczynała, z jakimi trudnościami się mierzyła, żebyście też mogli ocenić u Was to ryzyko, czy to czekanie się opłaca, tak? Mm. No i to by było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie, życzę Wam cudownego lutego i do usłyszenia. Buziaczki, pa!